Dagmaro, jesteśmy na gali rozdania nagród Sfinksy dwa tysiące dwadzieścia. Powiedz, czy masz swoich faworytów, jeżeli chodzi o uzyskanie nagrody?
Mam swoich faworytów, nawet w jednej z kategorii będę wręczała nagrodę, ale jeszcze wam nie powiem, kto nim jest, bo jestem sama ciekawa, kto nim zostaje. To jest wszystko owiane wielką tajemnicą, także nie mogę się doczekać, aż wejdziemy na scenę, wyczytamy i w mojej kategorii preparaty i produkty pielęgnacyjne. Kibicuję jednej firmie i mam nadzieję, że ona właśnie będzie zwycięzcą, ale powiem wam to dopiero wtedy, jak już wręczę te nagrody, także niebawem wszystko się okaże. Mam swoich faworytów, chociaż wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że ja mam psa, ale uwielbiam wszystkie zwierzęta i uważam, że e, zarówno koty, psy, rybki, żółwie bardzo są fajne i należy je wspomagać i dobrze, że są takie firmy, które również angażują się w to, żeby różne ciekawe i fajne produkty po prostu produkować.
No, no wiesz, Dagmaro, słuchaj, wiesz, twoja jedna wypowiedź tak naprawdę wyczerpała moje dwa kolejne pytania. Dobra, ale zapytam u ciebie, czy jesteś miłośnik osobiście, czy uwielbiasz koty i dlaczego nie masz kota, skoro masz psa?
Mam psa i <laughs> dlatego właśnie nie mam kota, bo myślę, że to byłoby za dużo. Poza tym ja w swoim, w swojej ciągłej pracy nie mogłabym sobie jednak pozwolić na to, żeby mieć dwa zwierzaki. Każdy zna Kokusia i wie, że on też jest moją małą gwiazdą, która często ze mną gra, także jeżeli jego by nie było, to myślę, że mogłabym się nad takim kotem również zastanowić, chociaż tak jak powiedziałam wcześniej, uwielbiam wszystkie zwierzaki i jak tylko mogę, im pomagam. Tutaj jest również agencja Tymczasy Moniki Żewłakow, w której też staram się pomagać i których i zachęcam Was również do pomocy tej agencji.
E, powiedz, jeżeli chodzi o, no, o laureata, poszczególne nagrody, mam na uwadze tutaj Sfinksa dwa tysiące dwadzieścia, jaka to powinna być firma, czym ona powinna się wyróżniać? Mam tutaj na uwadze jakość produktu, czy na przykład jakość preparatu, czy jakość na przykład poszczególnych zabawek. Jeżeli chodzi o twoich faworytów, czym one się wyróżniają?
No, faworyt przede wszystkim jakość to jest podstawa. Chodzi o to też, żeby te rzeczy, które są produka- produkowane, były bezpieczne. Też te zabawki, które na przykład, bo są różne jakby kategorie również nawet zabawek dla takich zwierząt, również były takie przyjazne tym zwierzętom i proces ich powstawania również, żeby był taki właśnie ciekawy i normalny po prostu.